Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w 14. bonusowym odcinku z Unreal Tournament 2004. Tę walkę z bossem <laughs> muszę Wam jakoś wynagrodzić. I nie wiem, czy wiecie, pewnie wiecie, jest kilka dodatkowych trybów poza tym, co oferuje ten zwykły tournament. Assault mamy w tournamencie, Onslaughta nie mamy, Deathmatch, Capture, Deathmatch, Double Domination, Bombing Run to jest. Mutant to jest jedna z dodatkowych opcji, gdzie pierwszy, że gracz, <laughs> Boże, gracz staje się mutantem i wszyscy próbują go zabić i jak zabijesz, to stajesz się mutantem, no i zdobywasz przez to punkty. Inwazja to jest po prostu takie coś jak atak zombie. Atakują zombie, musisz to przetrwać i tak dalej, i tak dalej. Last Man Standing to jest po prostu wszyscy przeciwko wszystkim, z tym, że masz tylko jedno życie i ostatnia osoba po prostu wygrywa. No i jakieś tam <laughs> nie zdubbingowane, tylko przerobione Capture the Flag, tak? Także z tego wszystkiego inwazja to jest po prostu zombie, come on. Mutant, no to jest tak jak bombing run, wszyscy się na ciebie rzucają, bo masz piłkę, tylko tyle, że jesteś mutantem, dlatego się wszyscy na ciebie rzucają. A ja bym chciała zrobić Onslaughta. I tutaj jest kilka map do wyboru. Ale ja bym chciała zrobić mapę, którą znam. Która to mapa jest z wersji demonstracyjnej. I właśnie jej szukam, bo nie wiem, gdzie jest. O właśnie, dobra. I to jest ta mapa z wersji demo, którą znam. I w nią sobie zagramy dzisiaj. Bo dlaczego nie? <clears throat> Dlaczego nie? I o co tutaj chodzi? Musimy zdobyć punkty kontrolne, czyli takie bazy. Tych baz jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I w momencie, kiedy mamy zdobyte bazy i przede wszystkim te bazy najbliżej bazy przeciwnika, wtedy atakujemy to jądro, można tak to nazwać. I jak zniszczymy jądro przeciwnika, to wtedy wygrywamy.
Play.
Tak mniej więcej to wygląda. Tutaj mamy raptorka. Tak. A, i jestem w czerwonym teamie, słuchajcie. Także dzisiaj atakujemy przeciwną drużynę.
Blue power node under construction.
Znaczy, atakujemy swoich, nie swoich.
O Jezus. Dobrze. Okej. Tam jest jeszcze jakiś ziomeczek. Teraz nie możemy zaatakować, ponieważ nie mamy bliższych baz przy sobie.
Red power node under construction.
Ale w pewnym momencie będziemy mogli atakować te bazy. Dobra, widzę, że potrzebujemy nieco innej pomocy. In position, in position.
Red power node under red power node under construction.
Dobra. Widzę, że już atakują tę bazę środkową.
Red power node destroyed.
Dobra, cicho. Przejmujemy.
Red power node under construction.
Budujemy. Na tyle, na ile oczywiście się uda. No przecież już przeciwnicy idą. O dobra, mam trochę więcej.
Blue power node under construction.
Dobrze. O! O kurde. Lecimy, lecimy, lecimy. No, daj mi spokój.
Blue power node destroyed.
Dobrze, dawać, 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 dawać. Tutaj mi niebiescy chcą przeszkodzić.
Red power node destroyed.
Aha, świetnie. Zablokowali nam środkowe.
Red power node under construction.
Więc coś podejrzewam, że za chwilę mnie...
Blue power node under construction.
No, te wyrzutnie rakiet to też są takie o kant dupy potłuc. No, tak myślałam. A, i gram jakąś dziwną postacią. No, ale to nic. No. Niedobrze, bo mają zbudowane to.
Blue power node destroyed.
Wy mi tutaj...
No, dawać, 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 dawać.
Blue power node destroyed.
Dobrze.
Red power node under construction. Red power node under construction.
Dawać, dawać, tam. Jak mnie zjechał. Świetnie, tam to też już robią. Tylko że mi się amunicja skończyła. Dobra, to ja lecę dalej.
Blue power core is vulnerable. Blue power core is under attack.
No i teraz czekamy aż... Nie.
Blue power core is under attack.
Zaraz mnie zabiją.
Blue power core is critical.
No, dawać, dawać. Dawaj, lociak.
Blue power core is critical. Blue power core destroyed.
Dobrze. Aha, po prostu jestem playerem.
New round in 5, 4, 3, 2, 1.
Bo ja nie ustawiłam, do ilu gramy, nie? Także sorry, ale tam są chyba 2 albo 3 rundy. No i taka opcja. Inwazję. Inwazję możemy sobie zrobić na jakiejś mapie, którą będę lubiła. To jest fajna mapa. W sumie tam mnie korci, wiecie? <laughs> W sumie tam mnie korci. Ale... Dobra, na tej zrobimy.
Play. Next wave in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Widzicie, ja nigdy nie grałam na tej wersji, w inwazję. Tak autentycznie nigdy w to nie grałam. Nie wiem, na czym to polega. Czy mamy się jak najdłużej utrzymać przy życiu, czy o co chodzi?
O, fuck. Ale autentycznie nigdy w to nie gram. Aha! Czyli został jeden gracz. No dobrze, no to zobaczymy, jak Blackjack sobie daje radę. Ale autentycznie nigdy, przenigdy nie grałam w inwazję. Nawet nie wiem, na czym to polega. Myślałam, że to będzie coś na zasadzie, nie wiem, czegokolwiek. No dobra. Tak to wygląda. I jeszcze tego mutanta sobie na szybko zrobimy. Mutanta zrobimy na jakiejś takiej... Albo dobra, wiecie co? Mutanta zrobimy na mapie z tej. A co? You are the bottom feeder. Dobrze, rodzimy się obok siódemki, więc spoko.
Play.
Dobrze, jestem teraz mutantem. Mam ekstra szybkość, mam wszystko. A, i mam wszystkie bronie w sumie, więc dobrze wiedzieć. I skaczę wyżej, świetnie. A dlaczego mi życie spada? Nie rozumiem tego. Aha, bo ja się żywię tym, że zabijam. A to zaznaczone, co to jest? Bottom feeder. No i wygrałam.
Flawless victory.
Czymkolwiek to było. Czy coś jeszcze mamy niespróbowane? Assault mamy, oto mamy, Capture, czy Mutanta spróbowaliśmy. Inwazję spróbowaliśmy. Last Man Standing. To jest nudne. Także dobrze, zamknęliśmy Unreal Tournament 2004, także trzymajcie się i cześć.